Cześć, nazywam się Marcin i zapraszam Was na naszą wspólną pływacką przygodę. Pływanie to bardzo ważna umiejętność, ale także wspaniała zabawa. Dlatego przygotowaliśmy dla Was serię lekcji na wesoło. Zacznijmy od podstawowych elementów pływackich, a skończymy na wspólnej przygodzie po wszystkich pływackich stylach. Zapraszamy! Na pierwszej lekcji poćwiczymy oswajanie się z wodą. Woda to dla nas nowe środowisko, dlatego najpierw musimy poczuć się w niej komfortowo. Dlatego dzisiaj przygotowaliśmy dla Was kilka zabaw, od których rozpocznie się Wasza pływacka przygoda. Cześć Ksenia! Jak tam woda?
Mokra.
<laughs> Pierwsze ćwiczenie to statek w porcie, czyli siedzimy sobie spokojnie na brzegu basenu i oswajamy się z wodą. Gdy już poczujemy się komfortowo w środowisku wodnym, pobawimy się w chlapanie wodą. W tej zabawie możemy chlapać na zabawki basenowe albo na siebie. Kolejna piąteczka. Dobra robota, Ksenia. Jesteś gotowa, żeby wejść już do wody?
Myślę, że tak.
No to zaczynamy kolejne ćwiczenie.
Jakie jest kolejne ćwiczenie?
Kolejny etap to zabawa z piłką. W tym ćwiczeniu, trzymając się za brzeg basenu, zanurzeni do klatki piersiowej, będziemy podawać sobie piłkę. Ostatnie ćwiczenie, które przygotowaliśmy dla Was z Ksenią, to wiatr w żagle. Tym razem też podajemy sobie piłkę, ale dmuchając ją na zmianę. Pływanie to przede wszystkim dobra zabawa, dlatego ucząc się pływać, nie śpieszmy się. Przechodźmy do kolejnych etapów tylko wtedy, kiedy czujemy się gotowi. Na dziś to tyle, dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.